Siema, ja jestem Joe z kanału Sogolemi i w dzisiejszym odcinku zapraszam was na historię o czarnych w metro, ogólnie całym metrze, metro dwa tysiące trzydzieści trzy i met-, w metrze Last Light i kim tak naprawdę są czarni. W dzisiejszym odcinku się o tym dowiecie, także yy, zapraszam. Czarni. Pierwszy napotkany rodzaj mutantów w uniwersum Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, należący do istot inteligentnych, a także główni antagoniści pierwszej części trylogii Dmitrija Glukowskiego, wywodzący się od ludzi, którzy przeżyli nuklearną apokalipsę i przystosowali do nowego świata. Ci czarni to nie diabelstwo, ani żadne wampiry. To Homo novus, następne stadium ewolucji lepiej od nas przystosowane do otaczającego nas środowiska.
Я родился в Москве.
Suchy Metro dwa tysiące trzydzieści trzy.
Но я мало что помню о тех временах.
Wizerunek. Czarni wyglądają jak wysocy, zniekształceni ludzie z długimi rękami i nogami oraz czarną, błyszczącą skórą.
Когда старый мир сгинул в пламени атомного пожара, я был совсем еще маленьким.
Oczy wydają się być pozbawione, pozbawione białka, a usta są wyposażone w kły i żuwaczki.
Из десяти миллионов жителей Москвы спаслись только сорок тысяч.
Ich skóra może wytrzymać ataki broni maszynowych oraz rewolwerów, co czyni z nich bardzo odporne istoty.
Среди них был и я. Выжившие укрылись на станциях московского метро.
Zachowanie. Czarni potrafią nawiązać kontakt telepatyczny i posiadają świadomość w połowie eusocjalną, co oznacza, że każdy z nich może tworzyć część większej świadomości zbiorowej, ale również jednostka może być istotą umysłowo-indywidualną.
С тех пор прошло двадцать лет, но Земля так и не стала пригодной для обитания. Лишь немногие отваживаются подняться на поверхность.
Mutanty potrafią mentalnie wpływać na psychikę ludzi, doprowadzając ich do szaleństwa, wywołując niewyobrażalne poczucie lęku.
Метро стало нашим единственным домом, нашим последним пристанищем.
W przeciwieństwie do zdecydowanej większości, czarni nie są nastawieni negatywnie i wykazują chęć do nawiązania kontaktu, życia w symbiozie.
В его тоннелях властвуют кошмарные чудовища, но станции мы превратили в крепости и держим оборону до последнего.
Pochodzenie. Dokładnie nie wiadomo, od y, którego stworzenia pochodzi ten inteligentny mutant, ale notatki Artema sugerują, że czarni zostali stworzeni jako superżołnierze w rządowych bunkrach na obszarze Metro dwa, jeszcze przed trzecią wojną światową.
До недавнего времени мы хранили надежду, что однажды сможем вернуться наверх. Но появилась новая страшная угроза, и само выживание человечества оказалось под вопросом.
Miał to być kolejny krok w ewolucji ludzkości. Ojczym Artema nazywany, nazywa mutanty terminem Homo novus, co oznacza nowy człowiek. Istnieje jednak pogląd głoszący, że czarni są przedstawicielami obcej rozumnej cywilizacji, którzy mieliby przybyć na, na zniszczoną ziemię, aby nawiązać kontakt z ludźmi i pomóc im przywrócić ładny ład na planecie. Czarni zostali po raz pierwszy raz zaobserwo-, zaobserwowani w dzieciństwie Artema, gdy bohater wraz z przyjaciółmi, bawiąc się w stalkerów, otwiera przejście na powierzchnię ze strony ogrodu botanicznego, chcąc przywołać obraz swojej matki. Kiedy protagonista oddzielił się od towarzyszy, napotkał na swojej drodze inteligentnego mutanta, który wejrzał w jego umysł. W ten sposób Czarny dowiedział się o pragnieniu chłopca i ukazał mu obraz jego matki.
Jednak po utracie, te, po utracie telepatycznej więzi Artem zapomniał jej, jej wizerunku. Inteligentny mutant przekazał mu wiadomość, która brzmiała nie jesteś, która brzmiała: nie jesteś sam, jesteś pierwszy. Chłopiec, mimo że początkowo obawiał się czarnego, wrócił do przyjaciół w dobrym nastroju. Kiedy y, towarzysze chcieli zamknąć przejście na powierzchnię, Artiom bardzo ich poganiał, przez co zardzewiała brama. Nie została w pełni domknięta. Dzięki temu czarni mogli bez problemu przeniknąć do moskiewskiego metra od strony ogrodu botanicznego, który sąsiadował bardzo blisko stacji Wogny. W wyniku nawiązania telepatycznej komunikacji Artiom był mniej bojaźliwy w przyszłości, dlatego nie przerażał go widok inteligentnego mutanta. Mimo tego ludzie wychowywali protagonistę w nienawiści do czarnych, którzy rzekomo mieli ostatecznie wykończyć ludzi w moskiewskim metrze, a nie nawiązać z nimi kontakt. Z uwagi na ten fakt Artiom zaczął myśleć, że być może czarny chciał go kiedyś oszukać, omamić obrazem matki, aby nastawić chłopca w opozycji do swojej racji, rasy. Jaki, jakiś czas temu, jakiś czas po otwarciu bramy na powierzchnię inteligentne mutanty zaczęły wykorzystywać przejście, aby wysyłać posłańców na stację Wogny. Spotkali wówczas wartownika, który zerwał kontakt i zaatakował istoty. Mężczyzna przegrał jednak w tym starciu, doprowadzając siebie samego do szaleństwa, a późniejsze morderstwa, które przypisywano czarnym, po części wynikały z samoobrony. Sześć miesięcy przed akcją znaną z powieści Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, wartownicy złapali jednego z inteligentnych mutantów. Uwięzioną istotę do, od czasu do czasu wydawało jedynie odgłosy przypominające warknięcia, lecz nie jadła ani nie piła. Czarny znosił niewolę w milczeniu, nawet gdy był bity. Wkrótce zmarł, głośno wyjąc przed śmiercią. W listopadzie dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku czarni nadal atakują Wogn, co sprowadza na stację Huntera, który zbiera informacje o inteligentnych mutantach. Po całkowitym rozeznaniu mężczyzna stwierdza, że musi wyruszyć do ogrodu botanicznego. Artem zostaje wybrany przez Huntera, aby dostarczył wiadomość do młynarza, na wypadek gdyby ten nie wrócił. Rada Polis odmawia udzielenia pomocy stacji, ale po ekspedycji do wielkiej biblioteki znajdującej się na powierzchni, protagonista odkrywa, w jaki sposób może uratować Wogn. Artiom postanawia unicestwić siedlisko czarnych za pomocą rakiet. W tym celu wspina się na wieżę Ostankino, aby nakierować śmiercionośne pociski na ogród botaniczny. Po wystrzeleniu rakiet dla Artema staje się jasne, że czarni chcieli, aby chłopak był łącznikiem między rasami. Chłopak był ich wybrańcem i pierwszym człowiekiem, który mógł umożliwić wzajemną symbiozę. Istoty przekazywały mu to w snach, gdzie nie były mu wrogie. Oh. Niestety chcieli, aby chłopak był Niestety protagonista zrozumiał to zbyt późno, a siedlisko inteligentnych mutantów zostaje unicestwione wraz z czarnymi znajdującymi się w zasięgu rażenia. Teraz umiejętności. Odporność na promieniowanie. Poprzez ewolucję w środowisku o wysokim poziomie promieniowania czarni nabyli odporność na promieniowanie. Na dodatek w grze Metro Last Light zostało pokazane, że środowisko metra, czyli o, o niewielkim poziomie zanieczyszczeń i promieniowania, wydaje się dla nich trujące. Telepatia. Czarni posiadali zdolność telepatii. Mogli się dzięki temu komunikować z Artemem z dużej odległości. W grze Metro Last Light zostało pokazane, że czarni mogą używać telepatii. Używając telepatii mogli kamuflować się lub przebrać różną postać. Wysoka wytrzymałość. Dzięki ewolucji w niezwykle niebezpiecznym środowisku uzyskali niezwykłą wytrzymałość na broń i inne obrażenia. I teraz ciekawostki. W grze Metro Last Light wysnuto teorię, że czarni zostali stworzeni przez człowieka jako super żołnierze odporni na promieniowanie. Zgodnie z Ewangelią według Artioma, czarni lepiej nawiązują kontakt z dziećmi niż dorosłymi. Sequel Metro Last Light wyjaśnia to w ten sposób, że dzieci nie, nie nauczyły się jeszcze czuć nie, nienawiści do mutantów. W grze zmieniono ich nazwy na cienie, podczas gdy w powieści oficjalnie figurują jako czarni. W grze Metro Exodus czarni pojawiają się na etapach Morze Kaspijskie oraz Martwe Miasto. Gdy w menu Metro Exodus w, na, w naliczniku pojawiają się liczby dwa tysiące trzydzieści trzy, Anna spojrzy na gracza, a przez okno można zobaczyć cienia. I to by było na tyle, moi drodzy widzowie. Mam nadzieję, że się spodobało. I możesz przy okazji napisać komentarz, co poprawić, nad czym popracować. I no, zostawcie like oraz subskrypcję, bo to mnie naprawdę bardzo motywuje i do usłyszenia za tydzień, w przyszłym tygodniu y, będzie pierwszy odcinek y, z serii Metro Last Light. I mam nadzieję, że wam się podo- spodoba ta seria, tak samo jak się wam spodobała seria Metro dwa tysiące trzydzieści trzy Redux, Mad Max i inne serie z serii postapokaliptycznie. Także ta gra, ta gra wam też się, wam się też spodoba. W końcu tutaj są też fani metra. No, także cóż, hej hej.